Temat dzisiaj mały biust. Oczywiście ja też długo myślałam o tym, co ja mogę powiedzieć przy tym małym biuście takiego, żeby Wam pomóc, żeby Was zachęcić do tego, żeby ten stanik był zdrowy. No bo wiadomo, kiedy jest duży biust, zawsze mówię, o, kręgosłup boli, plecy nie odpoczywają, odcinek piersiowy kręgosłupa zawsze jest bardzo taki obciążony, więc mam dużo argumentów. Ale okazało się, że mały biust to też jest problem. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę ten mały biust w bardzo dużo przypadkach chciałby być większy. I wy, myśląc sobie o tym, że macie mały biust, to trochę poszukacie staników, które są na grubych push-upach. Zostawimy to na razie. Mam nadzieję, że namówię Was do czegoś innego, ale chciałabym powiedzieć Wam na początek, że mały biust to nie jest rozmiar 75 ABC, 80 AB, 85 AB czy 90 AB. Chcę Państwu powiedzieć, że u brafiterki, kiedy brafiterka dobrze Was zmierzy, spojrzy na całą Waszą figurę, to okazuje się, że mały rozmiar zaczyna się od 60 pod biustem ABCD, E, 65 ABCD i tak dalej, 70, dlatego że w takim zwykłym sklepie ze stanikami nie kupicie rozmiarów pod biustem 60 czy 65. Chcę Was namówić do tego, żebyście trochę zmieniły swoje myślenie i pomyślały o tym, że kiedy się mierzycie centymetrem pod biustem, jesteście malutkie i drobne, bo takie kobiety najczęściej mają mały biust, to jak zmierzycie się centymetrem, macie 70 parę centymetrów, czasami 68, czasami 67. I od tych centymetrów, które macie pod biustem, trzeba odjąć minimum 5 centymetrów. Ja zawsze to wałkuję, o tym przypominam i zawsze namawiam do tego, żebyście pomyślały, dlatego że biustonosz w obwodzie składa się z gumek, z takich specjalnych, elastycznych materiałów i kiedy zapinamy się na pierwszą haftkę z brzegu, zwłaszcza jeżeli chodzi o ten mały biust, to my od tych, załóżmy mamy pod biustem 72 cm, musimy odjąć minimum 5. Ja zaczynam mierzenie stanika od 65 pod biustem i to 65, kochane, to już nie są centymetry.
Tylko to 72, które zmierzyłyśmy się, było w centymetrami, a później rozmiar stanika nie jest już centymetrem, więc 65 to jest rozmiar pod biustem dla tych chudziutkich, drobniutkich, malutkich dziewczyn z niewielkim biustem. I proszę pamiętać o tym, że to 65 też nie jest stałe. Nie bójcie się tego, kochane, dlatego że 65 miseczka C to będzie takie 65 C, ale 65 D, E, F to już będzie zupełnie inny rozmiar. Więc proszę się tego nie bać, proszę ryzykować i przymierzać w salonach brafittingu, bo ten rozmiar wychodzi w takim profesjonalnym biustonoszu bardzo bogatej rozmiarów. Zaczynamy od 60 bardzo często. Jest A, B, C, D, E, F, G, H, może być J, I K, I L i ostatnio M, N, bo mamy takie biusty i taka potrzeba stanikowa jest. Ale ta mała miseczka z tym małym obwodem zaczyna się naprawdę od takich 60, 65 pod biustem A, B, C, D, E. I chcę Wam powiedzieć, że kiedy ja patrzę na Was, za chwilę poproszę o zdjęcia, które trochę obgadamy te złe staniki, absolutnie nigdy biusty, to waszym najczęstszym problemem, i to się mści najbardziej, jest za duży, za luźny stanik w obwodzie. To powoduje, że kiedy wy stajecie przed lustrem i widzicie, że w tym miejscu miseczka wam odstaje, to najczęściej jest to dowodem na to, że biustonosz jest za luźny. Poproszę zdjęcia moje ukochane z mojej pracy, które mam ze swojej przymierzalni. Kochane, obwód za duży to jest taki, który podnosi nam się do góry. To jest taki, który nam nie trzyma tej miseczki, dlatego ta miseczka najczęściej odstaje. Pamiętajcie o tym, że to ma być równo, trochę niżej na plecach, wtedy i plecy są gładkie i ten nasz biustonosz nie podchodzi nam do góry. Co jest bardzo ważne, ja zawsze porównuję ten biustonosz do buta, wiecie? Kiedy mamy ciut za duży but, ta stopa nie czuje się komfortowo. Oczywiście do wszystkiego my kobiety możemy się przyzwyczaić i my to robimy, ale kiedy jest za duży but, stopa nie ma tam dobrego podtrzymania i wsparcia, tak samo jest ze stanikiem. Proszę nie bać się tego stanika ciasnego, bo ten biustonosz nigdy nie ma być za ciasny, tylko ma być idealnie dobrany, a wy nosicie go najczęściej za luźny. Poproszę następne zdjęcie.
Co my tu mamy? My tutaj mamy wasz ukochany biustonosz. To akurat takie zdjęcie, ale proszę się nie bać, to jest taka miseczka 70E, ale to 70 jest mało pod biustem. Wy sobie ukochałyście, kochane moje, staniki na bardzo grubym push-upie. Pomijając tutaj, że ta miseczka na górze się wywinęła, bo ktoś za mocno to uprał w zbyt gorącej wodzie, to chcę wam powiedzieć, że tutaj znowu mam taką swoją anegdotę, gdzie często opowiadam o tym, że stanik na grubym push-upie, na takim ciężkiej, nieoddychającej pianie, to jest trochę tak, jakbyśmy ciągle chodziły w kasku na głowie. On, no oczywiście przed uderzeniem nas zabezpieczy, chociaż biustonosz nie ma tego na celu, ale nigdy się nie przytuli, nigdy się nie ułoży, nie będzie takim super wsparciem dla naszej piersi, tak jak stanik, który jest troszeczkę bardziej miękki. No właśnie, po co wynosicie tego push-upa? Oczywiście po to, żeby troszeczkę ten biust powiększyć, ale wiecie, jak to w życiu jest, że nigdy nie ma nic za darmo. Poproszę następne zdjęcie. Trochę z tymi naszymi, zaraz tam dziewczyny nam coś wrzucą. O, to też jest, słuchajcie, bardzo gruby push-up. Za duży stanik w obwodzie, co ja to od razu wiem i widzę, dlatego że nie trzyma biustu. Te plecy i cały ten obwód, który trzyma nam biust z tyłu, powoduje, że zawsze ten biust z przodu jest dzięki temu podniesiony. I tutaj, przez to, że biustonosz jest bardzo wysoko na plecach, chyba tego zdjęcia nie zrobiłam dokładnie, to tutaj od razu widać, że pierś żyje swoim własnym życiem, stanik odstaje, wcale ta pierś nie wygląda dobrze, jeżeli chodzi o dobrze dobrany biustonosz. Tutaj miałyśmy na klientce 80B. Tak naprawdę powiem Wam, kochane moje, że chyba nigdy nie zdarzyło mi się, żebym dobrała komuś rozmiar 80B. Może w ciągu tych 15 lat mojej pracy zdarzyło mi się to 2-3 razy. Tak samo jak 75B, to chyba z raz ktoś miał taki prawdziwy rozmiar. Poproszę następne zdjęcie. Tutaj muszę Wam też jakby pokazać, to też jest kolejny push-up, który właściwie nic fajnego z biustem nie robi, bo dobry stanik powinien nam przylegać, powinien otaczać, okalać całą pierś. Wibina powinna być bardzo daleko za piersią i miseczka powinna sobie tak jakby być takim schronieniem całej tej piersi. A tutaj widzimy, że biustonosz odstaje, mimo to, że ma fajne wykończenie w tej górnej części miski, to niestety nic z tą piersią fajnego nie robi. Tak naprawdę uważam, że lepiej byłoby bez tego stanika, nie byłoby piersi zdeformowanych, źle ułożonych i przede wszystkim byłoby zdrowiej niż właśnie w tym staniku. Poproszę następne zdjęcie.
Myślę sobie też, tutaj mamy trochę większy biust, bo rozmawialiśmy o tym, że no Blanka, masz robić dzisiaj mały biust, a tam są większe cycki. Chcę Wam powiedzieć, że to jest większy biust, który jest zapakowany w gruby, push-upowy stanik. I nie wiem, dlaczego tak się dzieje, dlaczego wy ukochałyście sobie te push-upy, że nawet ten większy biust chcecie go tam wpakować, zapakować w ten gruby push-up. Przecież większy biust nie potrzebuje, chyba że uważacie, że jeszcze jest za mały. Ja się zawsze pytam klientki, czy pani uważa, że ma pani biust mały, duży czy średni. Wtedy też wiem, jak jej mogę pomóc, jakie ona ma potrzeby, oczekiwania. Ale i tak zawsze przekonuję do tego, że nie ma co oszukiwać, nie ma co sobie dodawać tą pianką objętości tej piersi, bo naprawdę wystarczy troszeczkę cieńszy, wygodniejszy biustonosz i też będzie pięknie. Mamy jeszcze jakieś zdjęcia? Poproszę. Tutaj też jest taki grubszy stanik na takiej piance, która nie ma może zbyt dużego push-upa, ale jednak jest. Tutaj też jest większy biust, który wpakował ktoś w za mały stanik oczywiście, ale tylko po to, że tu akurat ta klientka chciała sobie ten biust zebrać i uważała, że stanik na grubym push-upie jej ten biust zbierze, a to się też, słuchajcie, okazuje, że mści się to w zupełnie inny sposób. Poproszę następne zdjęcie, dlatego że nigdy biust nie powinien być sklejony. Tu mamy też push-upa. Słuchajcie, tu nie był taki duży biust. Dziewczyna jest troszeczkę konkretniejsza, ma troszeczkę większy rozmiar, ale tak naprawdę wystarczyłoby znaleźć biustonosz, który byłby zdrowy, mięciutki, miałby daleko fiszbinę, która tutaj się wbija w pierś i proszę zobaczyć, że jakbym ja ten biust porządnie wygarnęła, włożyła rękę pod pachę, ułożyła, to ten stanik myślę, że byłby 2 razy minimum za mały. Ale też to jest biust, który jest w push-upowym staniku, co mnie w ogóle zawsze zaskakujecie. Co tam jeszcze mamy? Poproszę jeszcze z tych moich przymierzeniowych tematów. To słuchajcie, ten obwód, który ja zawsze tłumaczę, że tym się różni stanik porządny od takiego byle jakiego, słabej jakości, że ten obwód nigdy nie jest taki solidny. W takim dobrze dobranym staniku dziewczyna, która jest troszeczkę bardziej puszysta, jest taka bardziej apetyczna, to nie powinna kupić takiego stanika z takim obwodem, bo o tym obwodzie świadczy to, że to jest stanik słabej jakości. Przy tym rozmiarze, a tutaj było 90C w biuście, powinien być fajny, szeroki obwód, niżej zapięty, który nie zrobi żadnych takich boczków. Poproszę jeszcze dalej. Może być już trochę szybciej, bo chyba czas zaraz mi się skończy, ja was zawsze tymi stanikami zagadam. To też jest, kochani, słuchajcie, push-up. Taka trochę konstrukcja, gdzie wkłada się specjalną poduszkę do małego biustu. Ja już nieraz tłumaczyłam o tym, że kieszonka, gdzie można włożyć sobie poduszeczkę, jest przede wszystkim dla brafiterki, która wyrówna nam asymetrię piersi. Do jednej poduszeczkę włożymy, z drugiej wyjmiemy, nie mamy wtedy takiego kłopotu optycznego, ale to też był, słuchajcie, push-up. Co tam jeszcze mamy? No i tu mamy, słuchajcie, to był chyba największy biust, jaki miałam u siebie w pracy, który był w staniku na push-upie. Wy bardzo chcecie często ten mały biust zebrać do siebie, żeby wyglądał tak jak ten duży. Błagam was, nie róbcie nigdy tego. Poprosimy następne. Tu mamy mały biuścik też w staniku o konstrukcji push-upa, więc ta konstrukcja tam jest w środku, ta pianka, o której ja tyle mówię. Niestety stanik jest za duży w obwodzie, za mały w miseczce. Namawiam was do tego, żebyście zawsze ten biust sobie ułożyły, wygarnęły, zapięły porządnie z tyłu na plecach nisko i dopiero wtedy mogły ocenić, czy ten stanik jest wart tego kupienia, czy tam wszystko dobrze leży. Bo później się okazuje, że on nam wędruje trochę wyżej na plecy, tu nam wszystko odstaje, nie wygląda to dobrze. Dobra, skończymy chyba z tymi stanikami z mojej przymierzalni, gdzie klientki były zawsze przed dobrym dopasowaniem. I chcę Wam powiedzieć, że jest mnóstwo biustonoszy na naszym rynku, które są zdrowe, wygodne, powiększają biust i nie mają w sobie push-upa. No właśnie, przede wszystkim mój ukochany biustonosz to jest biustonosz, który w ogóle prawie tak naprawdę ma taką kieszoneczkę, tu Wam pokażę, i wkładkę, którą można sobie wyjąć. I ja zawsze powtarzam, że to właśnie jest do tego, żeby sobie wyregulować tą asymetrię. Czasami może troszeczkę ukształtować, ale ona jest mięciuteńka, leciutka, zdrowa, oddychająca. I proszę bardzo, zobaczcie, jak wygląda stanik na mały biust. To jest rozmiar, moje kochane, 70C. To ja mogę to przeliczyć na taki wasz rozmiar, który wynosicie.
80A, 75B, a się okaże, że ten rozmiar będzie właściwy 70C, jeżeli jesteś szczupła, masz mały biuścik, to szukaj tych staników troszeczkę mniejszych w obwodzie. I chcę Wam powiedzieć, że we wszystkich biustonoszach wielkość właściwie tego naszego biustu, dobrze dobranego, najważniejszą rzeczą jest fiszbina. Staniki, które mają grubego push-upa, mają wąską fiszbinę, która bardzo często wbija Wam się w pierś tutaj w tym miejscu. A najlepiej i najzdrowiej dla naszego biustu jest wtedy, kiedy szukamy szerszej fiszbiny, która jest daleko za piersią. Nigdy nie wbije nam się gdzieś tutaj. To jest najłatwiej sprawdzić, kiedy zakładacie biustonosz albo go zdejmujecie wieczorem i zaglądacie sobie pod pachę, gdzie jest ślad po tej fiszbinie. Kiedy jest się bardzo szczupłym i bardzo drobnym, z niedużym biustem, waszym problemem bardzo często jest to, że wszystko wam dokucza. Bolą was fiszbiny, macie otarcia, często tego tłuszczyku nie ma tyle, żeby gdzieś tam ten biustonosz mógł sobie fajnie zająć swoje miejsce, tylko wszystko was uciera i uwiera. Mam dla was super rozwiązanie. Jest to biustonosz bezfiszbinowy. On ma wprawdzie, on jest bardzo malutki, bo tu mam rozmiar 60EE, 75C. Chcę wam powiedzieć, że jest kilka firm. Ja oczywiście kocham polskie staniki, to wiecie już o tym na pewno. Kiedy jesteście drobniutkie, malutkie, wszystko wam przeszkadza. Macie na przykład bardzo, dziewczyny szczupłe mają taką specyficzną budowę mostka, że kiedy jest za wysoko tutaj między miseczkami, to was wszystko ociera i uwiera. Można sobie dopasować stanik, który nie ma w ogóle żadnych, słuchajcie, drutów. Jest mięciutki, jest delikatny. To nie jest stanik, który jest ciężki, który jest taki, że wiecie, można walnąć jak kamieniem i gdzieś ten push-up coś nam tam uszkodzi. Delikatny, miły, ma tą piankę. Owszem, ona tutaj jest, ale to jest taka delikatna, leciutka, oddychająca, że na pewno nie zrobi nam krzywdy. Dużo tych staników tańszych, takich, jak ja to mówię, marketowych, niestety tą piankę ma taką, która nie jest dla nas zdrowa. No i oczywiście mój ukochany biustonosz, który zawsze budzi największe zaskoczenie. I jak ja z nim idę z przymierzalni i moja klientka widzi, że niosę coś takiego totalnie cienkiego, Mówi, nie, pani Blanko, ja tego nie założę, bo ja w życiu nie założę miękkiego stanika, ja mam mały biust. A później się okazuje, że kiedy ja go zakładam, ubieram swoją klientkę, ona mówi, o matko, wcale nie mam takiego małego. O Boże, jak pięknie wygląda, jaki biust jest okrągły. Pilnujmy tego, żeby mały biust nie wylewał nam się z nad biustonosza, żeby biustonosz nam nie odstawał, co jest bardzo ważne, jeżeli mamy dobrze dobrany ten obwód. Pilnujmy tego, żeby fiszbina nigdy się nie wbijała w pierś albo w tą kość, która tutaj przy mniejszych biustach jest troszeczkę bardziej wrażliwa i bardziej wystająca. Ja poproszę jeszcze te zdjęcia takie dobre, które ja tam mam, bo też takie przygotowałam dla Was. Zobaczcie, to jest biustonosz na duży biust. To jest, ja poproszę to zdjęcie, bo to jest bardzo ważne. My oczywiście kobiety jesteśmy szalenie intrygujące i często takie, że chcemy coś na przekór. Mały biust przychodzi i mówi, pani Blanka, ja bym chciała taki biustonosz. Ja wtedy mówię, że nie, to jest nie dla pani, bo to jest zupełnie inny rodzaj fiszbiny, inna szerokość, inna konstrukcja, inna budowa. Poproszę następne zdjęcie. Z tego samego materiału, z tej samej kolekcji każda firma wypuszcza inny trochę stanik w konstrukcji na mniejszy biust i inny na większy. To jest na mniejszy. Tu nasza akurat modelka ma 65, ona jest malutka, drobna, rozmiar ubrań 36 podejrzewam. Więc tutaj tak może wyglądać, że to nie jest mały biust, ale naprawdę uwierzcie mi, że innego stanika szukamy na mniejszy biust, innego na większy. I proszę też się nie dziwić, gdy my mówimy, że nie, to kochana nie jest dla ciebie, dla ciebie jest coś innego. Poproszę następne zdjęcie. To jest ten mój mięciutki, który Wam teraz pokazałam, granatowy. To jest delikatny, cienki stanik. Ja myślę, że dla kobiet, które mają ten biust trochę gorszej jakości, są szczupłe, chcą, ja zawsze też powtarzam, że wiecie, kiedy przychodzi lato, to my chodzimy w klapkach, w japonkach, w sandałkach, po to, żeby ta noga nam oddychała. Zróbmy to samo dla biustu, zróbmy tak, żeby ten biust miał cienką tylko otoczkę, był w coś pięknego, zdrowego zapakowany i ubrany. Niech on też latem pooddycha. Pozdejmujmy te grube, push-upowe staniki, które najczęściej mają fiszbinę, która nam się wbija w piersi, to jest bardzo niezdrowe. Nie sklejajmy tych piersi w środku i pilnujmy tego, żeby zawsze dochodził nam ten biustonosz do mostka, żeby nam tutaj nie odstawał, bo to jest bardzo ważne dla tego, żeby to fajnie nam się ułożyło. Czy mamy jeszcze jakieś zdjęcie? Bo ja już nie pamiętam, czy ja coś tam jeszcze Państwu chciałam przekazać, jeżeli chodzi o zdjęcia. Poproszę te zdjęcia w takim razie.
Tu mamy ten biustonosz, który pokazywałam Państwu, różowy, pudrowy, tylko w innej konstrukcji. To jest mięciutki, delikatny staniczek na mniejszy biust, który nie ma fiszbiny. O ile mały biust, absolutnie uważam, że może chodzić bez fiszbiny. Tam jest zupełnie inna budowa ciała. Tam najczęściej mamy bardzo szczupłe żebra, wystające te żebra. Te wszystkie fiszbiny nas najczęściej będą ocierać, uwierać, rysować po tych kościach i ramionach, więc jak najbardziej mały biust spokojnie może znaleźć sobie bardzo zdrowy i wygodny biustonosz bez fiszbin, tak jak ja mam też tutaj, który jest naprawdę kolejnej firmy polskiej, bardzo delikatny i bardzo taki miły, leciutki jak piórko, który nie zrobi nam krzywdy po prostu. No dobra, poproszę jeszcze zdjęcia szybciutko, które mamy, bo już chyba czas mi się kończy, bo was zagadam. Natomiast to jest ten biustonosz, który wam pokazałam na początku. To też jest taki rodzaj biustonosza, który ma tylko taką wkładeczkę z bawełny, tam nie ma push-upa, a koronka, która jest na górze, zawsze o wiele lepiej przytrzyma nam biust w tej górnej części miski. On nam nie będzie wypadał. On nie będzie nam robił bułeczek, bo ta koronka zawsze się pięknie przytuli, otuli naszą pierś, będzie miała i zdrowo, i wygodnie. Do tego Was, kochane moje, namawiam serdecznie. Kochane moje, czas mi się kończy. Piszcie oczywiście, jeżeli macie pytania odnośnie bielizny. Ja chcę Wam powiedzieć, że nic nie zastąpi wizyty u prawdziwej brafiterki. Niestety często mnie pytacie, jakiej firmy majtki, jakiej firmy biustonosz. To wszystko się bardzo zmienia, bo każda firma ma różne modele, różne konstrukcje i nie wystarczy wiedzieć tylko, jakiej firmy, która na przykład firma Agio, którą polecam na mały biust, produkuje kilkanaście cudownych modeli i dla każdej z nas jest coś innego, bo w dobraniu stanika też ważny jest wzrost, szerokość ramion, konstrukcja mostka, tego jak mamy zbudowane żebra, z tego czy mamy biust wysoko czy nisko osadzony, zagadam Was. Więc do następnego zobaczenia i do następnego spotkania.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.